Cześć. Kolejne czytanie. Louise Hay. Codziennie kochaj siebie. trzysta sześćdziesiąt pięć życiowych mądrości. dziewiętnastego stycznia. Ufam, że życie zapewni mi wszystko, czego potrzebuję. Wiele lat temu miałam przyjaciółkę, która zaprosiła mnie na wykład w Kościele Nauki Religijnej w Nowym Jorku. Poprosiła mnie, bym do niej dołączyła, bo nie chciała iść sama. Zgodziłam się, ale gdy przyjechałam, jej nie było. Pozostało mi zdecydować, czy sama wezmę udział, i postanowiłam zostać. Tak więc byłam tam, słuchałam wykładu, gdy usłyszałam, jak ktoś mówi: jeśli chcesz zmienić swoje myślenie, możesz zmienić swoje życie. Chociaż brzmiało to jak niewiele znaczące stwierdzenie, dla mnie stało się bardzo istotne. Przykuło moją uwagę. Nie mam pojęcia dlaczego, jako że byłam człowiekiem, który nigdy niczego się nie uczył. Pamiętam, że miałam przyjaciela, który próbował mnie zmusić do pójścia na zajęcia z jogi, ale w ogóle nie byłam zainteresowana. Jednakże coś w tym temacie przemówiło do mnie i podjęłam decyzję, by do tego wrócić. Teraz widzę, że doskonałość mojej przyjaciółki polegała na tym, że się nie pojawiła. Gdyby było inaczej, prawdopodobnie moje doświadczenie różniłoby się. Jak widzisz, wszystko układa się doskonale. Spokojnego dnia, do jutra.